W końcu nie zagrałem pięciosetowego meczu na początek. Myślę, że na pewno fajnie jest, powiedzmy, wygrać mecz w trzech setach. Nie pamiętałem takiego uczucia od dawna na szlemie, także tym bardziej się cieszę z tego spotkania.
Hubert, serwis jakby idealny na trawę. Tutaj z tym serwisem czujesz się rzeczywiście komfortowo, no i tych akcji przy siatce tyle. No to, co najlepsze masz, właśnie pokazujesz na kortach Wimbledonu.
Myślę, że na pewno serwowałem dość nieźle, nie był to jakiś mój rewelacyjny mecz serwisowy, ale serwowałem wystarczająco dobrze, więc cieszę się z tego, bo w ważnych momentach na pewno serwis działał.
Pierwszy turniej w dwa tysiące osiemnastym roku z Australijczykiem Tomicem, to było widać, że nie czujesz się pewnie, a potem to już taka progresja, bo i ten przecież dwa tysiące dziewiętnasty rok, świetny mecz trzeciej rundy na jedynce z Djokovicem, potem oczywiście pamiętamy ten cudowny półfinał. W ubiegłym roku wpadka w pierwszej rundzie, tak to możemy nazwać. Masz dużą satysfakcję, że przyjechałeś i potwierdziłeś sobie, że trawa to jest to.
Tak, na pierwsze mecze zawsze są niełatwe, też przygotowuje się człowiek przez spory okres czasu do turnieju i tak naprawdę no, zadowolony jestem z tego, jak grałem, jakie decyzje podejmowałem. Oczywiście nie jest to jeszcze to, gdzie chcę być z moją grą, ale na pewno jest dużo pozytywów.
Pomyślałem sobie, że szkoda, że nie grasz na korcie centralnym, bo Jackie Stewart, a więc legenda Formuły jeden, w Loży Królewskiej zasiadł.
A no to zdecydowanie byłoby fajnie tam zagrać na tym korcie, ale może jeszcze przyjdzie kolejnym razem okazja.
A powiedz, Hubert, masz tutaj stałe miejsce w Londynie, czy zmieniasz, czy to jest hotel, czy wynajmujesz dom? Właśnie jak wygląda twoje życie w Londynie?
Wynajmuję dom. Fajnie, ponieważ nie trzeba stać w korkach kilka minut samochodem i jest się na miejscu, więc jest to na pewno dużo wygodniejsze i też praktyczne, jeżeli chodzi o turniej, szczególnie tutaj w Londynie.